W ochronie zdrowia zawsze są lata trudne, bo zawsze są nowe wyzwania. Ja myślę, że ten rok 24 z mojej perspektywy jest pozytywnym sygnałem właśnie w kierunku profilaktyki. Widzę, że już nastąpiło duże zrozumienie, co to jest zdrowie publiczne, że to nie jest tylko moja choroba, ale także kondycja całego społeczeństwa, całego otoczenia. Bo to, że ja się szczepię, to nie tylko ja jestem zabezpieczona, ale poprzez wyszczepianie całej populacji chronimy całe społeczeństwo. I na tym polega ta wiedza, którą chcemy przekazać społeczeństwu.